Co? Już pierwszego września? A ja jeszcze nie zrobiłem zakupów do szkoły. O kurczę.
Paweł, zapomniałeś butów.
Jak... O, zapomniałem butów. Jak dobrze, że mam pod nosem Auchan, w którym mogę kupić na przykład kredki. Kredki mogą mi się przydać na zajęcia z plastyki, ale czy to wystarczy? No nie, bo muszę to schować w jakiś na przykład piórnik. Cześć, witajcie, ja jestem Paweł Malinowski, a dziś zrobimy sobie taki odcinek back to school, że widzowie piszą mi, co powinno się posiadać w plecaku na rozpoczęcie roku szkolnego.
Patrz, Paweł, można tutaj kupić pojemnik do pobierania moczu na badania.
To są pojemniki, Martyna, to są pojemniki na pędzle, żeby tam umyć go i trzymać tego pędzla.
Co? Nie, Paweł, to <laughs> jest pojemnik na wodę do farb. Trzymaj swój pędzel tam, gdzie się trzyma pędzle. Nie w takim <laughs> pojemniku. Paweł, puściłam farbę.
Puściłaś farbę? Powiedziałaś mamie, że gram po nocach w Minecraft?
Nie, Paweł, puściłam farbę, muszę podnieść?
Aha, upuściłaś farbę. Usłyszałem, puściłam farbę. Już myślałem, że wygadałaś mojej mamie, że gram cały czas w Minecraft po nocach na serwerze Chomika Świra.
Nie, no to też powiedziałam, ale też do tego upuściłam farbę.
A serwer Chomika Świra będzie już niedługo, widzowie.
Paweł, gdzie dotknę palcem po mapie, tam y, mnie zabierasz, dobra?
Tak, jak będzie sto tysięcy łapek w górę pod tym filmem. Środek Oceanu Indyjskiego.
Mm.
Gratulacje, Martyna, utopimy się przez ciebie.
Super.
Ale żeby było mi łatwiej, to zapytałem się was, widzowie, na Instagramie, co powinno się znaleźć w plecaku właśnie ucznia wracającego do szkoły. No i mam tutaj taką jedną... Co? Jednorazówka? Gościu, naprawdę? Chodzi ci o winogronowego wejpa?
Jeszcze jak?
Nie palcie, ponieważ palenie zabija.
Dobrze, że ty nie palisz, jednak nie umarłeś.
Na szczęście to był tylko winogronowy flamaster. To nie jest vape, to jest flamaster. Biorę.
Uuu. Dokąd kopytkujesz, piękna gazelo?
Po plecaki.
To nie są plecaki.
No, Martyna, to są takie rzeczy typu <laughs> kawałek folii. Ale chodzi mi o to, że tutaj są plecaki.
Słucham?
Spójrz, jakaś ściana plecaków. Możesz wybrać sobie od wyboru do koloru.
O, jasny gwint. O, to dla ciebie.
Ej, serio. No kurde, naprawdę.
No to.
No tak.
<laughs>
No lepszego tutaj nie będzie, nie? Jeszcze jest taki, ale on ma tylko coś takiego, a ten ma uszka i ogonek. Bierę.
To jest tornister z prawdziwego zdarzenia. Ma wiele kieszeni. Co ty robisz? Zostaw tego biednego kotka.
Może też służyć jako piłka na W F.
Co ty wiesz o W F-ie?
<laughs> Tego tematu nie poruszamy.
O, ja bym taki, wiecie, sobie zakupiła. Znaczy nie muszę sama tego robić, bo, bo ty kupujesz to. No Paweł, nie psuj moich y, marzeń o byciu astronautką.
Dobrze, wezmę te dwa plecaki. Jeden dla mnie, drugi dla Martyny. Spójrzcie tylko, Auchan ma exclusive design, czyli specjalnie dla nich jest właśnie minecraftowy styl szaty graficznej udostępniony, żeby można było... Ten plecak ma rączkę i kółka jak walizka? Kiedy twoja szkoła napakuje ci do plecaka książek, no tak z, tak z pięćdziesiąt kilo, masz kółka i możesz sobie o... Ale, moi drodzy, wybrałem tamten plecak i przy tamtym zostanę.
Głosujcie w komentarzach, ten, który będzie miał więcej łapek, ten nie zostanie zwrócony do sklepu.
Tak. Dinozaur! No nie mogę. Trzech plecaków do szkoły to ja nie będę kupować, ale spójrzcie, jest też plecak z Pikachu. Kurczaki, jak ktoś lubi Pokemony, to taki plecaczek. <laughs>
Szczerze, jest świetny, możesz wymienić. Jak chcesz, możesz wymienić, Paweł.
Idę do szkoły, papa.
Ej, ciekawe, że tutaj na dziale szkolnym jest zestaw do spania, a na lekcjach nie można spać.
Kto powiedział, że nie można? Czy prawo Marcina tego zabrania?
Nie, ale regulamin szkoły prawdopodobnie tak.
Wątpię, biorę to.
No i to mnie się podoba, zakupy na ślepo, jak za starych, dobrych czasów.
Zakupy na ślepo.
Weź coś po twojej prawej. O, i piórnik już masz.
O kurde, bele.
Ty znowu palisz?
Palę głupa. <laughs> Wracaj.
Nie wiem, co to jest za wzór.
Dinozaury.
<laughs>
No, widać dinozaura. Martyna, chyba za mało dinozaurów.
Do góry nogami myślałam, że to jeleń.
Jeleń.
Przysięgam. Uwaga, uwaga, zostawiamy lajka dla Pawła Malinowskiego.
Szanowni klienci, informujemy, że za piętnaście minut sklep Auchan zostanie zamknięty. Prosimy o kierowanie się zakupami do ostatnich czynnych kas.
piętnaście minut? To jest idealny czas, żeby zrobić zakupy do szkoły, więc zostało mi piętnaście minut na zakup piętnastu zeszytów.
Dobrze, to skończ gadanie i kontynuuj kupowanie.
piętnaście minut do zamknięcia.
Teraz już czternaście.
Piękny zeszyt z pięknymi takimi twarzami, no na,
Widzimy, dawaj go do koszyka, nie ma czasu.
na plastykę będzie jak znalazł, ok? Ale potrzebujemy też kredek.
No to dawaj.
Okej, dobra. Kredki Psiego Patrolu, no mógłbym pójść w taką sztampę, ale ja wolę pójść w coś takiego. Kredki piękne, z takim tutaj minecraftowym elementem tematycznym. Pięknie naostrzone, grube, no to mi się podoba. Na plastyce będzie, będzie flex. Plastelina.
No tak, no bo ty do podstawówki idziesz.
Znacie ten, e, znacie ten mem?
Nie.
Jest y, niedziela, dwudziesta czwarta. Wbijacie do sypialni mamy. Mamo, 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 potrzebuję na jutro plasteliny, modeliny, kredki i flamastry na plastykę.
No to znam, to byłam ja.
Wypadałoby kupić również jakiś długopis, ale jest taki wybór, że chyba nie wybiorę żadnego, bo nie mogę się zdecydować. Albo, albo nie wiem, wezmę wszystkie. Naprawdę, widzowie, jakbyście tutaj byli, to byście oszaleli. Jest taki wybór, że no chyba wezmę po prostu cyrkiel i to mi wystarczy. Mają tutaj nawet specjalny dział dla grafików, ołówki o różnej twardości. Nigdy tego nie kminiłem. O co z tym chodzi? H B, dwa H B, trzy H B, dwa B, samo B, samo H. O kurde, nawet jest cztery B. No i cztery H. Więc jeśli ktoś z Was jest grafikiem e, i zna się na twardościach ołówków, niech napisze mi, dlaczego ołówki muszą mieć różną twardość, bo chciałbym się tego dowiedzieć. O! Wow! Blok rysunkowy, to na pewno mi się przyda. Oh yeah, tylko białe kartki. Ze Spider-Manem. Oho, te kartki są jeszcze bielsze niż tamte. No bo jest Spider-Man. Pusheen! Nawet są bloki techniczne z Pusheenem? No kurczaki. No chyba że mamy jakichś takich bardzo ważnych widzów z Oksfordu, którzy chcieliby taki blok techniczny, to również się dla nich znajdzie produkt. Proszę bardzo. Krepa i w ilu kolorach. Niesamowite. O kurczaki. No dobra, ale nie samą sztuką człowiek żyje. Jest też interaktywny globus. Niesamowity globus, który ma długopis, który mówi, w jakim punkcie się znajduje aktualnie. Jest to fajna sprawa dla kogoś, kto chce rozpocząć przygodę z geografią. O, są też takie klasyczne globusiki. A ten jaki ładny. O, ho, ho. I dojechaliśmy do zeszytów, które najbardziej uwielbiam, czyli takie z napisami, który to jest przedmiot. Patrzcie, tu jest chemia, tu jest informatyka, tu jest fizyka. Bardzo lubiłem takie zeszyty właśnie, które mają napisane, co jest grane. To było bardzo nie po polskiemu, ale no wiecie. O, a ten jaki? Ohoho, no nieźle.